Cześć ludkowie. Dzisiaj Tuxido, resztka z oszołoma. Miejmy nadzieję, że jej wystarczy, tej resztki. No, tak na optykę powinno. Ale się okaże. Otóż Tuxido i resztka oszołoma, gdyż będzie znowu żyletka Persona Platinium. Ta? W tym owalu. Nie wiem, które są które. Wiem, że jedne są z USA. To są te sprzedawane w paczkach po 100 sztuk. Te się nazywają Blue Comfort Coat czy Comfort Coating. Whatever. W każdym razie tamte. No i są jeszcze te persony właśnie, gdzie mają ten napis w owalu i są takie jeszcze, co mają napis na pasku prosty. No i jedne są z Izraela, drugie z Niemiec. Tylko ja nie wiem, które skąd. Może ktoś z Was wie, to poproszę o informację w komentarzach. Będzie miło wiedzieć takie rzeczy. I dlaczego ja dzisiaj zmieniłem maszynkę? No bo coś trzeba zmienić. I dzisiaj jeszcze jest taka sprawa, że mój zarost jest czterodniowy. Tak się leniłem ostatnio, że czterodniowy zarost będę dzisiaj golił. No i jestem bardzo ciekaw, jak 316, bo ta maszynka dzisiaj będzie w robocie, z żyletką Persona, która już jest po dwóch użyciach, dadzą sobie radę z zarostem, który się zrobi już miękki. Jest na tyle dużo go, że się zrobi już miękki, jak włosy. I zobaczymy, jak będzie to ciało. Bardzo jestem ciekaw. Wiecie, taki zarost typu 4 dni, 5 dni. 4 jest. To jest tak dobry pod brzytwopodobne narzędzia, czyli albo brzytwa, albo szlawetka. Bo tam się nic nie jest w stanie zapchać, nie? A długie kudły potrafią pozapychać, a już nie daj Boże próbować się dobierać do tego systemówką. Dobra. Jazda. Maszynka po twarzy idzie płynniutko.
I mimo, że to już trzecie użycie, nie ciągnie, nie kombinuje, idzie jak trzeba. Naprawdę. No. Bardzo pozytywnie. Bardzo pozytywnie i teraz tak, no, o jakimkolwiek dogoleniu nie mówmy. Zrobił się kolczasty kaktus na twarzy. Ale mówię, to jest czterodniowy zarost, więc byłoby naprawdę dziwne, gdyby raz z włosem już było fajnie. No i teraz ciekawostka, jak to wygląda. No, policzki już gładko, a tu trzeba poprawić. No bo trzeba, bo tu w innym kierunku rosną włosy. <clears throat> Idealnie. Wiecie, 316, mimo że jest łagodna, To jest to jednak skuteczna maszynka. Może nie jest to R41, ale również jest bardzo odległa od agresji R41. Przyjemna maszynka, którą można skrobać pyska codziennie wręcz. Jak ktoś lubi, chce albo musi. Są tacy, co muszą. Muszą wyglądać elegancio codziennie w pracy. Na przykład. Są firmy, gdzie obowiązuje tak zwany dress code, czyli trzeba zachować pewne normy wyglądu. I 316 dla takich ludzi, którzy muszą codziennie się golić. Przepraszam. To jest maszynka, która się dla nich nadaje. Dla tych, którzy mają trochę słabszy zarost, a muszą robić to samo, polecam Merkura 34C. Merkura 34, no. Czy C, czy G. To już kwestia upodobań. Różnią się tylko kolorkiem. Jedna jest chromowana, a druga jest pozłacana. A ci, którzy mają trochę mocniejszy zarost, jak widać, nie ma problemu. Maszynka na czterodniowym zaroście się nie zapchała, więc jak tylko kogoś skuteczność zadawala, to wiecie, spokojniutko. Naprawdę, elegancja. Tu jest się czym golić. Jest to sprzęt, który goli i który nie drażni. <clears throat> No.
Czy tu gdzieś jeszcze jest coś do poprawki? Może tu odrobinkę? O, tu. Wylazły. Partyzanci wyszli. No, spoko. Gładź idealna. 316. W środku Persona Platinium, trzecie golenie. Czyli nie jest to nówka żyletka, tylko po trzecim goleniu. Dzisiaj już zasili szeregi tych, co na złom, bo uważam, że trzy golenia personą to wszystko, co się da komfortowo zrobić, bo ona jest rzeczywiście dobra żyletka i jest to komfortowe golenie trzykrotne. To jest Whitewater z Old Spice'a przelane do podróżnego psikaczu. No, trzeba zużyć. Jak się będzie znowu gdzieś jechało, to się doleje albo zatankuje od nowa, w zależności od tego, ile zostanie. I będzie. I znowuż będzie. No cóż, z kremem Auchan się żegnam, bo już zużyty. Następne filmy też będą i będzie odjazd w kierunku próbek, które dostałem od kolegów w Polsce, żeby się z wami podzielić moimi wrażeniami z tamtych goleń, bo koledzy, zarówno Bercik, jak i Apurek, zapewne się już podzielili, a jeżeli nie, to się podzielą, a wy będziecie mieli pełną informację, bo od nich, ode mnie. Cóż, dziękuję bardzo za to, że jesteście, że oglądacie, że na następny film przyszliście, na następny seans i wszystkiego dobrego. <coughs> Och, przepraszam. Wszystkiego dobrego i do następnych spotkań. Cześć ludkowie.